Wielkie brawa, szanowni państwo. Brawo, brawo! A ja na scenę zapraszam zespół, zespół folklorystyczny Ziemi Ścinawskiej, Ścinawa. Zapraszamy, tak. Zespół został założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku przy Centrum Kultury i Turystyki w Ścinawie. Obecnie śpiewa i tańczy w nim czternaście osób, którym przygrywa trzyosobowa kapela. Zespół ugruntował swoją pozycję w czołówce zespołów folklorystycznych województwa dolnośląskiego dzięki uczestnictwu w wielu konkursach, przeglądach, koncertach. Odniósł wiele sukcesów na imprezach ogólnopolskich. Nagrywał między innymi audycje dla Polskiego Radia, kolendy pastorałki, pieśni dolnośląskie, obrzędy i zwyczaje wielkanocne, a także jeszcze innego rodzaju utworów. Śpiewał dla papieża Jana Pawła drugiego, Polonii w Rzymie, odwiedzają, odwiedzał oczywiście polskie i odwiedza nadal polskie wsie i miasteczka na Litwie, prezentuje polską kulturę. Także przebywał w Czechach. Kierownikiem zespołu jest pani Maria Francuz. Pani Mario, niech się pani pokaże publiczności. A w repertuarze będą utwory Śmiał się Kogut, Oj w Kadzidlańskim Boru i zapraszamy do słuchania.
Śmiał się kogut z kokoszki, że nieładne ma nóżki. Popatrz się na mnie drogi, jakie ja mam sprawne nogi. Ej, ludzie, ludzie, tyle śmiechu w naszej budzie. Ej, ludzie, ludzie, tyle śmiechu. Śmiał się kogut z kokoszki, że nieładne ma nóżki. Popatrz się na mnie drogi, jakie ja mam sprawne nogi. Ej, ludzie, ludzie, tyle śmiechu w naszej budzie. Ej, ludzie, ludzie, tyle śmiechu mamy tu. Śmiał się kaczor, że kaczka, taka gruba jak beczka, że ma dziwny kupę kaczy i nikt nie wie, co to znaczy. Ej, ludzie, ludzie, tyle śmiechu w naszej budzie. Ej, ludzie, ludzie, tyle śmiechu tu. Śmiał się kaczor, że kaczka, taka gruba jak beczka, że ma dziwny kupę kaczy i nikt nie wie, co to znaczy. Ej, ludzie, ludzie, tyle śmiechu w naszej budzie. Ej, ludzie, ludzie, tyle śmiechu mamy tu. Śmiał się Grzesiu z kaczora, że się żenić już pora. Nie zdążyli do niedzieli, no bo obu by ucięli. Ej, ludzie, ludzie, tyle śmiechu w naszej budzie. Ej, ludzie, ludzie, tyle śmiechu tu.
Śmiać się pięć kaczora, że się żenić już pora. Nie zdążyli, bo niedzieli, no bo obu wyrosły. Ej, ludzie, ludzie, tyle śmiechu w naszej budzie. Ej, ludzie, ludzie, tyle śmiechu mamy tu. Kukułeczka kuka koło mego sadu, pyta się kawaler, ile mam posagu, ile mam posagu, ile gwiazd na niebie, tylko się zapytaj, czy pójdę za ciebie. O sadu pytają, sami nic nie mają, jeden od drugiego buty pożyczają. Kawalerskie Od wielkiego święta, tylko z domu wyszedł i chwila zamknięta. Pojedzie do panny, pokuta i stuka, przyjedzie do domu, trzy dni łapci szuka. Pojedzie do panny, bryczka na resora, przyjedzie do domu, chata na podpora. Kukułeczka kuka koło mego sadu, pyta się kawaler, ile mam posagu. Ja posagu nie mam i nie będę miała, ale takich chłopców rajskie wyrzucała.
A zaprezentował się zespół folklorystyczny Ziemi Ścinawskiej Ścinawa. Wielkie brawa dla zespołu Brawa. Chyba już Państwo osłabli, osłabli. A ja zapraszam na scenę zespół śpiewaczy Stawnianki Stawno. Zapraszamy i witamy Was oklaskami, szanowni Państwo. Oklaskami witamy zespół śpiewaczy.
Nagrodzony prosimy, aby tutaj o pozostanie na scenie.
Drugie wyróżnienie otrzymuje zespół Ziemia Ścinawska. Serdeczne brawa.
Zapraszamy tutaj na środek. Dziękuję. Dziękuję Pani, gratuluję. Zapraszamy po raz kolejny do nas.
I teraz trzecie miejsce w kategorii zespół śpiewaczy powędruje do zespołu
Zapraszamy tutaj po pozostanie.
Podlotki.